Techniczny analityk testowy, pytanie 25. Pytanie <coughs> za dwa punkty, czyli pytanie ze scenariuszem, z długim scenariuszem, więc zacznijmy od pytania właściwego. Pytanie właściwe mamy tutaj przed samymi odpowiedziami, czyli podczas planowania testów wydajności. Który z poniższych typów defektów miałbyś albo miałabyś w planie testów integracji systemu wybrać jako najbardziej prawdopodobny pod względem możliwości jego? Wystąpienia. Czyli mamy typ defektu, który tutaj mamy w odpowiedziach ABCD i który jest najbardziej prawdopodobny. Zobaczmy, jaki jest scenariusz. Szybko go przeczytam. Planowane są testy integracji systemów dla nowej wersji systemu obsługi transakcji na rynku papierów wartościowych. Zajmujesz się planowaniem testów wydajnościowych nowej wersji stanowiących część tych testów. Nowa wersja ma poszerzoną funkcjonalność, ale podstawowa architektura pozostaje ta sama. Czyli może coś się zmieni, może trzeba będzie dodać kilka skryptów testowych, ale architektura pozostaje ta sama zasadniczo. Na razie system jest dobrze przyjmowany przez użytkowników, a ich liczba stale rośnie. Rośnie liczba użytkowników, miejmy to na uwadze, bo to jest ważne dla wydajności. Użytkownicy mogą dzięki niemu sprzedawać pakiety konkretnych akcji w ramach prostych transakcji obejmujących jedynie tożsamość użytkownika, identyfikator akcji, liczbę akcji oraz działanie: zakup lub sprzedaż. Okej. Okay. Nie wiem co mają na myśli mówiąc tożsamość użytkownika, bo to trochę mi tu nie pasuje mało techniczne, ale jedźmy dalej. Czas odpowiedzi systemu na operacje wykonywane przez użytkowników jest regularnie monitorowany w testach wydajnościowych wspieranych narzędziem. Z wykorzystaniem w pełni reprezentatywnego środowiska testowego. Nie używam słowa tutaj monitorowany, bo monitorowany oznacza, że jest obserwowany na żywym organizmie, ale dajmy na to, że jest jakiś drobny błąd w tłumaczeniu, czyli robimy test regresji wydajnościowej i sprawdzamy na każdej wersji, czy ta wydajność systemu się nie pogarsza. Obecnie system oznacza się niezawodnością, a czasy odpowiedzi w transakcjach realizowanych przez użytkowników mają wartości tuż poniżej określonej wartości maksymalnej. Ok, czyli mieścimy się jeszcze, ale jak zwiększymy liczbę użytkowników, liczbę transakcji na sekundę, no tak obciążenie systemu generalnie mówiąc, to już polecimy i nie będziemy spełniali wymagań. Ok. Dział marketingu przewiduje, że po, po wprowadzeniu nowych funkcji w następnej wersji liczba użytkowników zwiększy się dwukrotnie. O, tutaj coś się... Coś się na pewno wydarzy i jeżeli jesteśmy tuż poniżej określonej wartości maksymalnej, no to zapewne przekroczymy w ciągu kolejnych 12 miesięcy. W strategii testów wydajnościowych uwzględniłeś testy skalowalności. Super. Zatrzymajmy się na chwilę nad skalowalnością. Mam tutaj ISO 25 ,010 i definicję skalowalności punkt 3.8.2. Scalability. Capability of a product to handle growing or shrinking workloads or to adapt its capacity to handle variability. variability. Skalowalność to jest taka cecha systemu, czy inaczej powiem: System skalowalny to jest taki, który potrafi zareagować na variability, tak? czyli na zmieniające się obciążenie. Jeżeli chcecie sobie to wyobrazić, to wyobraźcie sobie na przykład klaster, który ma postawiony. Jeden kontener, a jak zwiększa się obciążenie systemu, no to dostawia sobie drugi kontener, trzeci kontener, czwarty, piąty, dziesiąty, tam ile, ile potrzeba. Wobec tego, scalability ze swej natury dotyczy zmiany obciążenia, ale w krótkim okresie czasu. Nie wiem po co to zostało dodane do tego pytania, dlatego że w pytaniu mamy, mamy zmienność ale mamy zmienność w ciągu kolejnych dwóch miesięcy. Wobec tego skalowalność, tak jak to rozumie ISO 25010, nie dotyczy tutaj tego scenariusza. No nic, zobaczmy, jakie mamy odpowiedzi i która odpowiedź może być dobra. Odpowiedź A. Symulowany wzrost liczby użytkowników spowoduje, że wolumeny danych przekroczą przepustowość środowiska testowego. Zwykle wolumen danych dotyczy tego, co jest na dysku, tak? to jest ilość danych, którą przechowujemy na dysku, to jest wolumen. Skoro jest na dysku, no to generalnie przepustowość dotyczy sieci, więc to jest taka odpowiedź jak dla mnie bez sensu, ale może po prostu jest bez sensu, żeby trochę nas wprowadzić w zmieszanie, więc nie dajmy się wprowadzić w zmieszanie. Odpowiedź A odrzucamy. Odpowiedź B. System nie spełnia przyszłych wymagań dotyczących czasu odpowiedzi dla przewidywanej liczby użytkowników. Nie podoba mi się po pierwsze sformułowanie nie spełnia, czyli teraz nie spełnia przyszłych wymagań, bo tak się nie powinno prowadzić projektów, no ale powiedzmy, że mamy taką odpowiedź, więc trzeba się nad nią pochylić. Czy my tu mamy przyszłe wymagania dotyczące czasów odpowiedzi? Mamy powiedziane tylko, że dział marketingu przewiduje, że po wprowadzeniu nowych funkcji w następnej wersji liczba użytkowników zwiększy się dwukrotnie w ciągu kolejnych 12 miesięcy. Nie jest powiedziane, że jest to przeformułowane formalnie na, na wymaganie. Mało tego nie ma tutaj w tym akapicie korelacji z czasami. Czy przy zwiększeniu obciążenia ma zostać ten sam czas, czy przy zwiększeniu obciążenia Luzujemy wymagania czasowe, więc ja bym tę odpowiedź odrzucił. Odpowiedź C. Wymagania dotyczące pojemności dysku przekroczą dostępne zasoby po dodaniu kolejnych użytkowników. No, być może przekroczą, aczkolwiek tutaj w scenariuszu nie ma nic o zasobach dyskowych, wobec tego nie wiemy nic o żadnych zależnościach zasobów dyskowych, aczkolwiek jest to rzeczywiście elementem testów wydajnościowych czy testów obciążeniowych. I mogłoby to być dobra odpowiedź, gdyby w scenariuszu było coś o zasobach dyskowych. Nie ma wobec tego, nie czytamy między wierszami w scenariuszu. Odpowiedź C: odrzucamy. D. Czas reakcji systemu ulegnie pogorszeniu, gdy system będzie działał przez długi czas pod nominalnym obciążeniem. No to też jest potencjalny błąd wydajnościowy, aczkolwiek system już działa. Już działa pod jakimś tam obciążeniem, które jest zgodne z wymaganiami, czyli pod nominalnym obciążeniem, i e, jak będzie działał długi czas pod tym obciążeniem, to czas reakcji ulegnie pogorszeniu. Bywa tak w systemach, że na przykład jest mazanie po pamięci, jest wyjadanie zasobów, zużywanie zasobów. I wtedy ten czas reakcji tak powoli, powoli, powoli rośnie. I na przykład jak system działa godzinę, dwie, pięć, dwa dni, piętnaście dni, to działa coraz wolniej. Tak jest, jest coś takiego. Aczkolwiek zobaczmy, czy tutaj mamy w ogóle coś na temat tego, jak system jest użytkowany. Jest dobrze przyjmowany przez użytkowników, ich liczba stale rośnie. Sprzedawać pakiet. Tutaj mamy czas odpowiedzi systemu na operację. Nie ma nic, no nie wiemy tak naprawdę jak system działa. Jest to system giełdowy. Też nie wiemy, czy te giełda działa 24 na dobę, czy działa tak jak nie wiem, europejskie giełdy, amerykańskie giełdy, czyli powiedzmy tam, nie wiem, od 9 do 17, czy tak jak giełdy handlują. No więc tutaj też nie, nie mamy danych, nie możemy nic odpowiedzieć, czyli. Odrzuciliśmy odpowiedź A, odrzuciliśmy odpowiedź B, odrzuciliśmy odpowiedź C, odrzuciliśmy odpowiedź D. Wygląda na to, że nie ma dobrej odpowiedzi. No to telefon do przyjaciela, zobaczmy co mówią omówienia odpowiedzi. O omówienie odpowiedzi na pytanie 25 pokazuje, że poprawną odpowiedź według autora pytania jest odpowiedź B, jak Barbara. No, zobaczmy. Jakie jest uzasadnienie? Testowanie skal skalowalności koncentruje się na sprawdzeniu zdolności systemu do realizacji przyszłych wymagań dotyczących, które mogą wykraczać, przekraczać bieżące założenia. No i to jest nieprawda, tak? bo z tego ta odpowiedź, ta uzasadnienie odpowiedzi jest merytorycznie niepoprawne, bo jak spojrzymy, jeszcze raz wrócę do ISO 25010, Scalability, czyli jako atrybut jakościowy czyli potem testowanie skalowalności sprawdza czy atrybut jakościowy jest poprawnie zaimplementowany w danym systemie jest capability of a product to handle growing or shrinking tak więc nie tylko przekraczanie ale też wtedy kiedy obciążenie spada no to system powinien się zdeskalować Growing or shrinking workloads, or to adapt its capacity. Tak, adapt capacity. Czyli tu system sam się adaptuje, a nie ma być rozwijany. To handle variability, tak, czyli żeby zmniejszyć, żeby dobrze dostosować się do zmieniającego się obciążenia. Wobec no tego to pytanie ma złe uzasadnienie. Bardzo ciekawe pytanie, tak swoją drogą. Ale moim zdaniem to pytanie nie ma poprawnej odpowiedzi.